Wspomnienie jednej doby ówczesnej jedenastolatki w okupowanym w czasie drugiej wojny światowej Opatowcu. Losy wojenne rzuciły rodzinę Krajewskich, a właściwie mamusię z trzema córkami, Ireną, Janką i Basią, które w opisywanej dobie miały lat siedemnaście i pół, czternaście, jedenaście oraz dwumiesięczny synek Andrzej, do Opatowca. Był dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, około godziny piętnastej. Jest piękne, ciepłe, słoneczne popołudnie. A że mieszkamy w rynku, w domu państwa Zossel na pierwszym piętrze, więc mamy rozległy widok. Akurat z błoń wracają całymi stadami gęsi i kaczki. Wydaje się, że to taki miły, spokojny obrazek, który natychmiast jest zakłócony wjazdem z drugiej strony rynku bardzo wielu furmanek z Ukraińcami w niemieckim wojsku. Momentalnie nastąpił nieopisany chaos. Zmieszane odgłosy żołdaków, przestraszonego ptactwa, rżenia koni i ten strach, który sparaliżował ludzkie serca. Pierwszą ofiarą padł Tadeusz Zossel, który wychodził z rowerem z podwórka. Wrzucono go na wóz, który odjechał w stronę Wisły. W krótkiej chwili żołdactwo rozpełzło się prawie po całym Opatowcu. Rozstawiono karabiny maszynowe w różnych punktach, między innymi przy domu państwa Zossel, w którym mieszkaliśmy. Dość szybko rozpętała się regularna walka z partyzantami, którzy przybyli na pomoc mieszkańcom. Przerażeni zebraliśmy się wszyscy domownicy w małym pokoiku na parterze. Było kilka kobiet i dzieci, w tym dwoje niemowląt. Był z nami jeszcze jeden młody mężczyzna, Fredek Zając, który ze względu na swoje chore nogi nie mógł uciekać. Nadchodząca noc była tragiczna.
Cały czas strzelanina, dookoła pożary. My wszyscy na podłodze, a pod łóżkiem przerażony chłopak. I co jakiś czas wchodzi do nas jeden z żołdaków. Zapala zapałkę i pyta, czy jest tu jakiś mężczyzna? Mówimy, nie ma. Jednocześnie szczelnie zasłaniając własnymi ciałami prześwit spod łóżka. I tak całą noc. Nad ranem nastąpiła cisza. Wszyscy posiadaliśmy na łóżkach, a Fredek Zając schował się do piwnicy. Przerażeni oczekujemy końca tego koszmaru, nie wiedząc, że najgorsze przed nami. Około godziny dziesiątej, dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku słychać kroki zbliżającego się żołdaka. Wszedł w drzwi. Popatrzył i machnął automatem w stronę mojej siostry Ireny. Biedna wstała. Podniosła torebeczkę z dokumentami, a on znowu machnął automatem, by wyszła. Wyprowadził do pomieszczenia pani Kazi Zając. Moment. I słychać rozpaczliwy krzyk i jednocześnie serię z automatu. Następnie wyszedł i podpalił stodołę. W chwili, gdy siostra krzyknęła, mama straciła przytomność. I właściwie nigdy nie wróciła tak naprawdę do świata żywych. Opieka nad mamą, maleńkim dzieckiem, nieżyjącą siostrą pozostała równie zrozpaczonym dziewczynkom. czternaście i jedenaście lat. Zamordowana to członek Armii Krajowej. Niespełna osiemnastoletnia Irena Lidia Krajewska. A życie trwa nadal. Spisała Barbara Krajewska-Sagan.